K S Babia Góra Lipnica Wielka. W bramce numer dziewięćdziesiąt pięć Kamil Pitoń, dalej trzy Henryk Małosz, Szytyjna, Szyjaczy Lubań Maniowy. W bramce numer dwanaście Jakub Sikora, dalej dwa Kacper Janeczek, cztery Hubert Górski, sześć Dominik Również trzeci ligi brazylijskiej.
Łukasz Schreiner, trener Lubania Maniowy.
Uwaga, bo teraz Duda, dośrodkowanie na Kasperczyka.
Trenerze, gratulacje. Dziesiąty w historii Lubania tytuł zdobywcy Pucharu Podhala.
Do takie rozstrzygnięcie Patryk Duda, zobaczmy, to jest bezpośredni strzał na bramkę!
I to takie potwierdzenie waszej bardzo dobrej rundy jesiennej.
No i słupek ratuje gospodarzy.
Tak, tak, bardzo się cieszę z tego sukcesu. Tak jak pan powiedział, jest to dziesiąty tytuł w historii Podhala, drugi z rzędu. I to też jest tak uhonorowanie tej naszej dobrej rundy. Wiadomo, ona się jeszcze nie skończyła, ale gdzieś te mechanizmy w naszej grze, dobre wyniki cały czas się potwierdzają.
Próbuje skasować, mówiąc zupełnie szeroko.
Dzisiaj też bardzo profesjonalne podejście chłopaków od pierwszej do, do ostatniej minuty.
Ładna piłka na Kasperczyka, od Małosa Kasperczyk!
Nie, nie zlekceważyli rywala, by się mogło wydawać, że z niższej ligi, że będzie łatwo i przyjemnie.
Ależ fenomenalny!
Ktoś powie, że tak było, ale myśmy też pracowali na to, żeby ten wynik był taki, a nie inny.
Mecz się bardzo dobro, dobrze ułożył.
Zachora.
Tak to powinno wyglądać ze strony faworyta.
Zachora na prawej, na prawą stronę Kruszkowski, sporo miejsca ma Kruszkowski.
Szybkie bramki pozwoliły wam na pełną kontrolę tego meczu już do końca.
Kruszkowski jeszcze podaje i piłka w siatce, ależ fatalnie.
Tak, tak, dokładnie. Wynik się bardzo dobrze ułożył, szybka strzelona bramka, ale też byliśmy, byliśmy ambitni, chcieliśmy strzelać kolejne bramki, nie przestaliśmy na jednym czy dwóch trafieniach, tylko dążyliśmy konsekwentnie do kolejnych bramek, ale ja też bym chciał pochwalić w tym momencie przeciwnika.
Kukarski trochę wyrzucony. Podanie przez Kasperczyka, jeszcze Zachora, jeszcze jest próba strzału za szesnasta.
Zagrali tak w finale, nie zamurowali bramki, nie chcieli przegrać tego meczu powiedzmy jeden zero, czy, czy grać, wybijać po autach.
Uderzenie z dystansu, Pitonie, błąd, Pitoniak, Kasperczyk podnosi chorągiewkę, chorągiewkę Peter, to jest trzeci gol, to jest fenomenalne trafienie Jakuba Kasperczyka.
Poszli ambitnie, wysoko, tak się powinno grać w finałach, niezależnie czy gra przeciwnik z wyższej czy z niższej półki, to jest istotne, żeby grać ambitnie, odważnie, więc tutaj też słowa uznania dla przeciwnika, że, że zagrał bardzo odważnie w tym meczu.
Wrzuca, wrzuca tę piłkę.
Grzegorz Szczepaniec, trener przegranego finalisty drużyny z Lipnicy Wielkiej. Trenerze, no na pewno rozczarowany może nie tyle postawą, co wynikiem.
Będzie szansa teraz dla Lubania na czwartą bramkę.
Znaczy powiem tak, pierwsze gratulacje trenerowi drużynie przeciwnej, bardzo dobrego meczu. No, wiedzieliśmy przecież, że przyjeżdża do nas y, drużyna dwie klasy grająca wyżej z czwartej ligi, która można powiedzieć, że rozdaje tam karty, no, co świadczy o tym, na czternaście spotkań jeden przegrany tylko mecz, y, najmniejsza ilość straconych bramek. No i wiedzieliśmy, że, że będzie ciężko, no nie wiem, jakoś dziwnie moi zawodnicy y, związane nogi mieli po prostu, zestresowani wyszli, a nacisk kładliśmy na to, żeby po prostu na luzie wyjść i tak dalej.
Świetnie teraz Skawski, znakomita akcja Skawski miał tę piłkę, Skawski uderzenie, broni golkiper rywal, jest szansa, ale na podstawie.
No, co mogę więcej powiedzieć, no, dali nam szkołę, pokazali, jak się gra w piłkę. No i wyciągniemy wnioski, zanalizujemy mecze i pokażę chłopakom, jak się gra w piłkę.
Uwaga panowie, dośrodkowanie w pole karne, będzie szansa dla
No tak się gra w piłkę i gratuluję, gratuluję jeszcze raz.
Janeczek, uwaga, próba strzału z dystansu.
Trener gości Lubania pochwalił was za to, że nie postawiliście na zamurowanie własnej bramki, tylko chcieliście grać od samego początku otwartą grę.
Duda. Dośrodkowanie, szansa i bramka, cztery do zera, Kacper Janeczek.
Faktycznie takie było założenie?
Znaczy, no bardziej mieliśmy ustawić w obronie niskiej i no, przechodzić do szybkich ataków. No. Rywal nam na to nie pozwalali, ponieważ no, byli no, w każdym elemencie lepsi od nas, no, w doskokach, w odbiorach nie pozwalali nam na rozgrywanie akcji i tak dalej.
Teraz Skawski, może to jest ten moment na uderzenie Skawski.
No.
Uwaga, teraz Lubań przejął piłkę i doskonała szansa, Mark Plewa sam na sam.
Puściło trochę może w sześćdziesiątej minucie, Może Lubań też pozwolił nam bardziej grać, żeby, żeby my też budowali na swojej połowie, po czym presowali zorganizowanym pressingiem. No i jakoś to wyglądało, ale jestem niezadowolony, po prostu myślałem, że nas, nas stać na dużo więcej. No, no tak jak mówię, będziemy się uczyć od nich przynajmniej, bo są lepsi. Nie?
Szansa na poprawę za rok.
No mam nadzieję, że, że w pucharze trafimy na nich i się zrewanżujemy, no i będzie ok. Na pewno postaram się, żeby ten wynik był niższy, nie? I gra lepsza oczywiście.
Marcin Tesarski, prezes Podhalańskiego Podokręgu Piłki Nożnej. Marcin, zawsze się liczy w pucharze, gra faworyt z takim mocnym underdogiem, że będzie niespodzianka, ale też są takie scenariusze, że te mecze są jednostronne. No i taki ten mecz dzisiaj był jednostronny, potwierdziła się różnica klas rozgrywkowych.
Zdecydowanie tak. No widać było od samego początku, że drużyna Lubania mocno nacisnęła na przeciwnika i chcąc jak najszybciej zdobyć korzystny dla siebie wynik. Szybko zdobyte bramki ustawiły też ten mecz. No, ciężko było się drużynie gospodarzy odbudować po takich szybkich czterech ciosach praktycznie, więc no, tak to czasem bywa w piłce, że jednak ten faworyt na papierze potwierdza swoją formę również na boisku.
Trzeba, teraz trzeba trzymać kciuki za Lubania, żeby pokazał się na szczeblu najpierw małopolskim, a potem ogólnopolskim.
Na to liczę. I to jest mocna drużyna od wielu lat na wysokim poziomie, także liczę, że również dobrze zaprezentuje się na szczeblu wojewódzkim, a być może już nawet na centralnym. Tego im życzę.
Kilka słów uznania dla gospodarza drużyny z Lipnicy Wielkiej, bo jest to wyzwanie zrobić w środku tygodnia mecz, a, a mimo wszystko uważam, że czuć było taką atmosferę jednak tego piłkarskiego święta, mimo że z racji godziny tych kibiców nie było za wielu.
Zgadza się, z tego miejsca serdecznie gratuluję gospodarzom i organizatorom tego wydarzenia Babiej Górze Lipnica Wielka, ale również wójtowi gminy Lipnica, Małopolskiemu Związku Piłki Nożnej, Małopolskiemu Związku Piłki Nożnej. Wiadomo, że to godzina piętnasta w środku tygodnia, nie jest to komfortowe dla żadnej z drużyn. My jako Podhalański Podokręg Piłki Nożnej czynimy starania o to, żeby, żeby te mecze rozgrywać albo w weekendy, albo też być może na neutralnym boisku w późniejszych godzinach, ale póki co uznaliśmy, że jednak możliwość zaprezentowania swojej drużyny i zorganizowania takiego finału w jakichś mniejszych ośrodkach też jest bardzo korzystne dla takiego klubu i to myślę, że, że podnosi też jakby atrakcyjność tej piłki nożnej w danej mniejszej miejscowości.
Wytłumaczmy troszkę, bo jakby ta nietypowa pora i dzień to też wynika z formuły rozgrywek, ponieważ jako podokręg my musimy zakończyć rozgrywki jeszcze tej jesieni.
Zdecydowanie tak. Zmienił się regulamin, musimy zakończyć rozgrywki w danym, w danym, w danym roku, więc już nie możemy tak jakby grać trochę z wyprzedzeniem tego pucharu, więc Duży, napięty kalendarz i duża liczba drużyn na Podhalu powoduje to, że po prostu póki co szukam rozwiązania, żeby można było to zagrać, tak jak powiedziałem, w weekend lub też w godzinie, w godzinach popołudniowych, jeżeli musiałby, musiałby być to już środek tygodnia i jako zarząd będziemy próbować znaleźć takie rozwiązanie. Nie można również zapomnieć o sponsorach tego wydarzenia, jakim były Kotelnica Białka Tatrzańska, M I T Sport, czyli Starostwo Powiatowe w Nowym Targu. Bez nich też ta impreza nie miałaby takiego blasku, jak, jak, jaki miała. No i jeszcze raz z tego miejsca dziękuję organizatorowi za fantastyczne przygotowanie i fantastyczną atmosferę, mimo tej środka tygodnia, dużą liczbę kibiców, które udało się tutaj zgromadzić. Widowisko było bardzo atrakcyjne i dziękuję z tego miejsca wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tego wydarzenia.